Witam wszystkich. Zanim przejdziemy do oglądania kolejnego filmu, mam dla Was taki specjalny konkurs. Dla najbardziej aktywnych z mojej serii Kierunek Bałkany, dla tych, którzy napiszą najwięcej komentarzy, minimum 5 tam z różnych 5 filmów, będą nagrody, magnesiki z Bałkanów. Ogłoszenie zwycięzców nastąpi 7 sierpnia. Zaraz Wam pokażę magnesiki, jak wyglądają i zapraszam do oglądania filmu. To różne magnesiki z Bałkanów. Dla Was do wygrania. Oglądajcie filmy, lajkujcie, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze. I jeszcze raz łódeczki w Marinie w Budwie. Stare miasto. Hello, thank you. Wracamy ze starówki na stateczek powoli. Czy warto tutaj w ogóle do Budvy przyjeżdżać? Jeżeli macie po drodze albo wykupicie taki rejs, to na pewno. Natomiast no, stare miasto jest malutkie i dupy nie urywa, prawda, Madziuś?
No, ale jest klimatyczne.
Jest klimatyczne, uważam, że bardziej klimatyczny jest Perast i Kotor. Ja mówię, jak macie tutaj po drodze, to okej, to stąpcie. Albo jeżeli wykupicie taki sobie rejs, o to fajnie, cały dzień macie z głowy, pozwiedzacie sobie, jest okej. A my, tak jak mówiłem, powoli kierujemy się na statek. Nie wiem, czy jeszcze będziemy się gdzieś zatrzymywali. Jak będzie jakiś przystanek, to wam pokażemy. Dalej jest słońce. To kaskadowa zabudowa.
Ostatni postój w drodze do Sutomore na plaży. Nie pamiętam, jak się nazywa. Nasz stateczek na razie tam odpłynął. A my zaraz wskakujemy do wody. Jeszcze panoramka.
Zeszliśmy na ląd. Jesteśmy w Sutomore. Statek odpłynął do baru. Podsumowując rejs, od osoby zapłaciliśmy 20 euro. Wypłynęliśmy z Sutomore, ale statek najpierw rozpoczyna swój rejs od baru, później zabiera ludzi w Sutomore i jeszcze obok w miejscowości, nie wiem jak się nazywa. No i na tym rejsie pierwszy przystanek to był Petrovac. Tam mieliśmy tak godzinkę na pochodzenie. Później opłynęliśmy Świętego Stefana, tą wyspę hotel i popłynęliśmy na plażowanie też tam na godzinkę Hawaii Beach na wysepce Święty Nikola, też było w pobliżu Budvy. Z plażowania właśnie podpłynęliśmy do Budvy. Tam mieliśmy jakieś 2,5 godzinki na pochodzenie, pozwiedzanie. Z Budvy jeszcze jedna plaża Kraljichina. Tam też tak około godzinki, może niecała godzinka plażowania. No i powrót już stamtąd tutaj do Sutomore. Moim zdaniem warto było, na pewno troszeczkę więcej zobaczyliśmy, niż byśmy samochodem pojechali do Budvy i po kolei zatrzymywali się w Świętym Stefanie i w Petrovac. Także ogólnie rejs ok. Chyba dochodzi godzina 18. Od godziny 9 wyruszyliśmy statkiem w rejs. Także około 9 godzin. Cały dzień zleciał. Teraz, moi drodzy, wracamy do siebie na kwaterkę. A w następnym odcinku pojedziemy zobaczyć kanion na rzece Tara i zobaczymy monaster Ostrog. Zapraszam do oglądania. Do zobaczenia wkrótce. Hej!